Y, ja tutaj jestem Oskar Boser, z nami jest Oski Boski.
Ale przecież, ale przecież próbuj, przecież ten, yy, bo mi się włączyła kamerka. I druga część muszę nagrać.
Dobra. Jest pan Oskar.
Zaraz będę.
Tu mamy jeszcze jednego.
Pomocy!
Kto to jest?
Nie odwiązał mi pan! Uaa!
Proszę nie otwierać mu, bo cię sparaliżuje.
Nie odwiązał mi pan! Nie odwiązał mi pan! Nie! O,
Dobra, odwiązuję panu to i pan ma tutaj siedzieć. Dobra. Nawet
nie chcę z tym debilem siedzieć!
będziesz tu siedział.
Jaki debil! A z tyłu mam nóż, ale to zabawkowy. I w sumie tu nie ma ostrego. To jest tylko ozdoba.
Panie Oskarze, szybko, szybko.
A.
Halo, pan tu nie może otwierać. Idź pan do celi. Halo, co wać pan robisz?
To jest napad! Ręce do góry, już!
Nie.
Już!
Gdzie jest pan Oskar?
Zabiłem go! Dawaj!
O nie!
Kolega, dawaj!
Ha, ha, ha!
Nie ma tak wać pan. Już raz, dwa do celi albo cię zaszczelę.
Alan, szybko! Uciekamy!
Dobra, robię magic trick.
Alan, siadaj!
Siabi dabi dubi dam, siabi dabi dubi dum. Bum.
Szybko!
Alan, siadaj!
Mamy.
A to nie tu.
Jedziemy na posiłki.
Szybko! Alan, nie!
Jestem!
Nie też?
Tak! Ja się nazywam Maksiu.
O mój.
Znaczy Martin.
Dobra.
Uciekamy!
Za wolne mam te auto.
Tu już chyba nas nie znajdą.
Zgubiliśmy ich chyba.
Jedziemy tam?
A masz jakieś bronie?
Nie.
To dawaj, wysiadamy i ci dam jakieś.
Zabra... Zabrał mi. A ma, ty masz? Wziąłeś z domu? To daj mi.
Coś tam knują, wiem. Wiem, że coś tam knują. Musimy wiedzieć, gdzie oni są.
O, co to jest?
Musimy wiedzieć. Ej, Władziu, gdzie idziesz? Musimy wiedzieć, gdzie oni są, Władziu.
Dobra, Alan, wsiadaj.
Dobra, Władziu. Musimy wiedzieć, gdzie oni są.
Alan, wsiadaj, wsiadaj.
Gadamy. Raz, dwa, zamykaj te...
Na tym, żeby strzelać ich, jak nas będą gonić.
Zamykaj te drzwi.
Na, na tabliczkę R I P wsiadaj.
Dobra.
Wsiadaj tam z tyłu.
Mamy...
Dawaj, bo nas dosięgną, dawaj! Dawaj, bo nas dogonią!
Jestem.
Mamy to.
Na tabliczkę R I P?
Musimy ich znaleźć.
Nie da rady.
Dobra! Uciekamy!
Moi drodzy, za chwilę kończymy odcinek.
Dobra, uciekliśmy.
Proszę przyjechać.
Alan, jesteś? Alan, jesteś?
Ej, dobra, proszę tu przyjechać już.
Nie ma. Okej.
Odcinek drugi nastąpi.
Jutro.
Dobra, gdzie oni są? Tak będzie w drugim odcinku. A my, a ja, a ja już się żegnam, pa.
O nie!
Oskar, powiedz pa.
Pa!
No, no pa!
Oskar, powiedz pa. Powiedz pa jeszcze raz.
No i tak będzie w drugim odcinku.
Powiedz jeszcze raz pa.
Nara. Tak będzie w kolejnym odcinku.
Nara. Nara.
No i papa, dajcie łapkę w górę, subskrypcję dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco wszystkimi filmikami.
Nara. Pa! No, mi też dajcie.
I nara.
Nara.